trzydziestego marca dwa tysiące dziesiątego roku w sali kolumnowej Urzędu Marszałkowskiego w Zielonej Górze odbyła się czterdziesta ósma sesja Sejmiku Województwa Lubuskiego. Wśród czterdziestu czterech punktów, które znalazły się w porządku obrad, radni zajęli się między innymi Lubuskim Parkiem Przemysłowo-Technologicznym. Na spotkaniu wyrazili zgodę na utworzenie przez województwo lubuskie spółki z ograniczoną odpowiedzialnością o tej samej nazwie. Wspólnikami Urzędu Marszałkowskiego zostali Miasto Zielona Góra, Uniwersytet Zielonogórski, Gmina Zielona Góra i Kostrzyńsko-Słubicka Specjalna Strefa Ekonomiczna. O koncepcji powołania parku mówi dyrektor Departamentu Rozwoju Regionalnego i Planowania Przestrzennego Maciej Nowicki.
No, inicjatywa parku już sięga trzech lat. Yy, największy taki ośrodek innowacyjności w województwie tam będzie. Yy, mamy nadzieję, że tą naszą innowacyjność, konkurencyjność województwa będzie yy, yy, podnosił w sposób dosyć znaczący, bo tutaj mamy jeszcze sporo do zrobienia.
Pozytywnie o powołaniu spółki mówił również przedstawiciel Uniwersytetu Zielonogórskiego, kanclerz uczelni Franciszek Orlik.
Jest to duża szansa dla rozwoju miasta Zielonej Góry, okolic Zielonej Góry. Zainteresowanie uniwersytetu polega między innymi na tym, że jest szansa na rozwój dziedzin nauki na bazie nowo wybudowanych obiektów na terenie tegoż parku. Mowa jest między innymi o służbie zdrowia, o, mowa jest o budynku pasywnym, a ponadto jest też część terenu, którą wyraźnie wydzielono dla przyszłych inwestorów, nazwijmy to strategicznych.
Kolejnym z udziałowców spółki jest miasto Zielona Góra, które reprezentował na sesji sejmiku wiceprezydent Dariusz Lesicki.
Myślę, że w dniu dzisiejszym pod, Sejmik podejmie uchwałę o przystąpieniu do spółki. Miasto tą uchwałę podjęło. Mam nadzieję, że Lubuski Park Przemysłowo-Technologiczny to będzie siła rozwojowa województwa lubuskiego. Wspieramy to jako Urząd Miasta bardzo mocno. Myślę, że radni Sejmiku również podejmą tę decyzję pozytywną i uniwersytet, który już decyzję podjął.
Marszałek Marcin Jabłoński podsumował dyskusję oraz przyjętą uchwałę.
Cieszę się ogromnie, że ten bardzo duży, ambitny i niezwykle ważny dla regionu projekt nabiera tempa. Jesteśmy na etapie tworzenia spółki. Wszyscy zainteresowani, wszyscy udziałowcy podjęli właściwe decyzje i uchwały. Dzisiaj także Sejmik Województwa. W najbliższym czasie będzie możliwe powołanie organu, który będzie prowadził Park Naukowo-Technologiczny w najbliższym czasie. I jestem pełen nadziei i oczekiwań i wierzę bardzo w to, że uda nam się zrealizować cel, czyli doprowadzić do rzeczywistego połączenia nauki, innowacji i gospodarki. Całość bardzo pozytywnie wpłynąć powinna na rozwój naszego regionu.
Utworzenie parku przyczyni się do rozwoju przedsiębiorczości w zaawansowanych technologiach, przyciągnięcia poważnych inwestorów polskich i zagranicznych w branżach high-tech i rozwoju infrastruktury biznesu.